Witam wszystkich. Wykorzystując fakt, że wiele osób zaczyna przygodę z feederem, chciałbym przedstawić Państwu, jak wykonać prawidłowo zestaw feederowy od A do Z. Zestaw oparty na plecionce oraz przyponie strzałowym. Także to jest pierwszy odcinek serii poradników dla początkujących feederowców. Mam nadzieję, że te materiały okażą się dla Was przydatne. Postaram się wszystko jak najlepiej objaśnić. Do stworzenia zestawu feederowego potrzebujemy szybkozłączki, która będzie łączyła skrętkę z przyponem. Takiego łącznika, który będzie swobodnie przelatywał po plecionce lub żyłce, na który montujemy koszyk, oraz takie stoperki gumowe, które będą blokowały nasz koszyk przed spadaniem poniżej skrętki.
W pierwszej kolejności wykonuję przypon strzałowy lub też po prostu dowiązuję metrowy odcinek żyłki, z którego wykonam skrętkę. Żyłkę z plecionką wiążę węzłem zderzakowym. Wykorzystuję do tego obojętnie jaką żyłkę. Ważne jest to, by była grubsza niż zero przecinek dwadzieścia milimetra. Ja mam zero przecinek dwadzieścia dwa milimetra, ale może to być nawet zero przecinek trzydzieści pięć. Grubsza żyłka tworzy sztywniejszą skrętkę, co pozytywnie wpływa na to, że zestaw się mniej plącze. Najpierw tworzę pętlę. Przekładam przez nią żyłkę na plecionce i oplatam plecionkę żyłką osiem dziesięć razy. Przekładam żyłkę przez oczko i zaciskam. I odcinam pozostałość żyłki i plecionki.
Jeżeli chcę wykorzystać żyłkę jako przypon strzałowy, wtedy nawijam na kołowrotek długość odpowiadającą dwóm długościom wędek. Ja w tym wypadku stworzę odcinek dwumetrowy, gdyż żyłka jest mi potrzebna jedynie do wykonania skrętki. Teraz przekładam żyłkę przez łącznik, który swobodnie przesuwa się po żyłce. Następnie zakładam gumowy stoper, dzięki któremu koszyk nie przechodzi przez węzeł skrętki. Teraz pozostało wykonać skrętkę, lecz nim ją wykonam, muszę nałożyć na żyłkę szybko złączkę. Jak już mam szybko złączkę na żyłce, pozostało jedynie skręcać żyłkę. Najlepiej skręcając wolny odcinek, który trzymam w lewej ręce. Skrętka powinna być dłuższa od koszyka o minimum dwa centymetry. Na koniec stworzę prosty węzeł, który trzyma całą konstrukcję. To już wszystko w dzisiejszym poradniku. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się pomocny. Zapraszam Was również do obejrzenia serii A B C Feedera, gdzie szczegółowo omawiam kwestię łowienia tą metodą. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następny piątek o godzinie dziewiętnastej.